Zanim przejdziemy do rozwiązywania tego zadania, przeczytajcie sobie w podręczniku przykład, który jest podany w ramce, a jeżeli przeczytacie, to możemy już przejść do rozwiązywania przykładów. Czyli mamy zapisać taką liczbę w postaci ułamka zwykłego. No to zobaczcie, ponieważ tutaj mamy nawias, wiadomo, że to będzie okres, czyli to 36 będzie nam się cały czas tutaj powtarzało. Czyli nasz x my zapiszemy nie w takiej postaci, a w takiej. Czyli mamy 0, no i to 3, 6 cały czas nam się tutaj powtarza. W kolejnym kroku mnożymy sobie obie strony tego równania przez 1 z tyloma zerami, ile mamy tutaj cyfr w okresie. Czyli ponieważ mamy dwie cyfry w okresie, to ja pomnożę sobie przez 100, czyli przez 1 z dwoma zerami. Jeżeli będą trzy cyfry w okresie, to pomnożę przez 1000, no i tak dalej. Czyli jeżeli mnożymy przez 100, to mamy tak, x razy 100 to będzie 100x, a jeżeli pomnożymy sobie ten ułamek przez 100, to znaczy, że przesuniemy przecinek o dwa miejsca w prawą stronę, czyli przecinek pojawi się tutaj. Czyli mamy tak, 36 przecinek, no i to 3, 6, 3, 6, 3, 6 będzie nam się powtarzało. W kolejnym kroku wykonujemy odejmowanie, czyli to, co otrzymaliśmy tutaj, czyli 100x odjąć x równa się ta liczba odjąć ta liczba. No ale zobaczcie, że wówczas te okresy nam się tutaj skrócą i zostanie nam tylko 36. 100x odjąć x to będzie 99x równa się 36. No i obie strony musimy jeszcze podzielić przez 99. No to zróbmy to sobie, czyli x to będzie 36 przez 99. No i możemy jeszcze ten ułamek skrócić na pewno przez 3, no bo 36 przez 3 to będzie 12, a 99 podzielić przez 3 to 33, no ale można jeszcze przez 3, czyli 12 podzielić przez 3 to 4, a 33 przez 3 to będzie 11 i otrzymaliśmy ułamek zwykły. Spójrzmy na przykład z podpunktu B, także sobie zamienimy to na ułamek zwykły, czyli najpierw zapiszmy sobie tą liczbę w takiej postaci, że mamy 3 dodać 0,72 w okresie. I to potraktujmy jako naszego x, żeby mieć po prostu mniejsze tutaj liczby. No dobra, czyli mamy naszego x, który wygląda w ten sposób. Czyli mamy 0,72, 72, 72 i tak dalej. No i co musimy zrobić? No ponieważ mamy dwie cyfry w okresie, to obie strony pomnożymy przez 100. X razy 100 to będzie 100x.
No a tutaj przesuniemy przecinek o dwa miejsca w prawo, czyli mamy 72 przecinek, no i te 72, czyli ten nasz okres tutaj zapiszmy. Następnie wykonujemy odejmowanie, czyli 100x odjąć x to 99x. No a tutaj, gdy wykonamy odejmowanie, to skrócą nam się te okresy. No i 72 odjąć 0 to oczywiście 72. Następnie obie strony podzielimy przez 99, żeby wyznaczyć x. Czyli x to 72 99. No i teraz możemy to sobie jeszcze skrócić, czyli możemy skrócić na pewno przez 9. 72 podzielić przez 9 to będzie 8. 99 przez 9 to będzie 11, czyli mamy 8 jedenastych, ale pamiętajcie, że tu jeszcze mieliśmy tą trójkę, czyli jeżeli to jest 8 jedenastych, to cały nasz ułamek to 3 całe i 8 jedenastych. Można to zrobić w ten sposób i ja właśnie najczęściej w ten sposób postępuję, ale można oczywiście zrobić to sobie od razu. Czyli gdy macie taką liczbę, czyli 3,72 w okresie, no to wiemy, że to będzie 3,72, 72, 72 i tak dalej. No i teraz nie wyłączając sobie, nie rozpisując tego na całości, tak? Czyli możemy od razu tą liczbę sobie zapisać jako naszego x-a i to wygląda w ten sposób. Zobaczcie. Mnożymy także przez 100, ponieważ w okresie mamy dwie cyfry. Czyli tak, x razy 100 to będzie 100x, a tutaj przesuniemy przecinek o dwa miejsca w prawo, czyli mamy 372, no i tutaj mamy ten nasz okres, czyli 72, 72, no i tak dalej. Znowu wykonujemy odejmowanie, czyli 100x odjąć x to 99x. Tutaj nam się okresy skrócą. No i 372 odjąć 3 to 369. No i obie strony dzielimy przez 99. O, zapiszmy, czyli x to 369 99. No i teraz można byłoby to sobie skrócić na pewno przez 3, czyli 369 przez 3 to 123, a 99 na 3 to 33. No i wyłączyć całości.
Czyli mamy tak 3 całe, na pewno 3 całe, bo 3 razy 33 to będzie 99. No i nam jeszcze zostaną 24 33. No ale to zobaczcie, jeszcze można sobie skrócić, to już to dobrze widać. Można skrócić przez 3, bo 24 przez 3 to będzie 8, a 33 przez 3 to 11. Czyli mamy 3 i 8 jedenastych i tutaj tak samo. Wynik oczywiście musi być taki sam, natomiast sądzę, że tutaj jest zdecydowanie więcej roboty niż gdy postępujemy w ten sposób, jak robiłam tutaj na początku. Spójrzmy na podpunkt C. Tutaj widzimy, że mamy liczbę ujemną, czyli nasz x będzie równy minus 6, przecinek, no i to 24 nam się będzie tak powtarzało. Postępujemy generalnie dokładnie tak samo, czyli wykonujemy mnożenie przez 100, ponieważ w okresie mamy dwie cyfry. X razy 100 to będzie 100x. No a tutaj jeżeli pomnożymy przez 100, to przesuniemy przecinek o dwa miejsca w prawo, czyli mamy minus 624, no i tutaj ten okres nam się pojawi. Następnie wykonujemy odejmowanie. No i tutaj ja Wam rozpiszę to po kolei. Zobaczcie, mam tak 100x odjąć x równa się ta liczba, czyli minus 624, przecinek 24, 24, 24 i tak dalej, odjąć liczba ujemna, tak? Mamy minus i minus, a dwa minusy nam dadzą plus, czyli tak naprawdę tutaj będzie dodać 6,24, 24, 24 i tak dalej. Czyli tak, oczywiście tutaj okresy nam się skrócą, bo tu mamy liczbę ujemną, tutaj mamy liczbę dodatnią i minus 624 dodać 6 to będzie minus 618. Tu mamy 99x równa się minus 618. Następnie obie strony należy podzielić przez 99. Mamy minus 618 99, a następnie możemy to sobie jeszcze skrócić na pewno przez 3, czyli dostaniemy tak 206 33, czyli wyłączmy całości, czyli będziemy mieli minus 6 całych i jeszcze nam zostanie 8 33. No i mamy ułamek zwykły. Spójrzmy teraz na podpunkt D. Mamy taką liczbę zapisać w postaci ułamka zwykłego, czyli nasz x to będzie 0,999.
No i wykonujemy mnożenie przez 10, ponieważ mamy tylko jedną cyfrę w okresie, czyli tutaj musi być jedno 0. No to tak, x razy 10 to będzie 10x. Następnie tutaj przesuwamy przecinek o jedno miejsce w prawo i otrzymamy 9,999, no i tak dalej. 10x odjąć x to będzie 9x, a gdy tutaj wykonamy odejmowanie, to 9 odjąć 0 to będzie 9, tak, bo te okresy nam się tutaj zredukują. No i żeby wyznaczyć x, musimy obie strony podzielić przez 9, czyli x jest równy 1. Przykład z podpunktu E jest troszkę inny, no bo zobaczcie, tutaj nie wszystko to, co znajduje się od razu po przecinku, będzie w okresie, tylko w okresie mamy jedną cyfrę, tak? Czyli gdybyśmy to chcieli sobie rozpisać, to w ten sposób wygląda nasza liczba, tak? Czyli siódemkę przypiszemy raz, a dziewiątka nam się będzie tutaj powtarzała. Czyli ja tutaj bym proponowała Wam postąpić dwuetapowo, czyli najpierw, jeżeli nasz x to będzie ta liczba, czyli 41,7, mamy dziewiątkę w nawiasie, to pomnóżmy przez jedynkę z tyloma zerami, żeby ten przecinek znalazł się tuż przed okresem. Czyli chcemy przesunąć przecinek o jedno miejsce w prawo, czyli pomnożę sobie obie strony przez 10. Czyli x razy 10 to będzie 10x. Tutaj przesuwamy przecinek, czyli mamy 417,999, no i tak dalej. A następnie postępujemy tak samo jak w poprzednich podpunktach. Czyli chcemy sobie pomnożyć przez 10, ponieważ mamy jedną cyfrę w okresie. 10x razy 10 to będzie 100x, a tutaj przesuniemy przecinek o jedno miejsce w prawo, czyli mamy 4179,999 i tak dalej. Następnie wykonamy tutaj odejmowanie, czyli 100x odjąć 10x to będzie 90x. No i tu też musimy wykonać sobie odejmowanie. 4179 odjąć 417 to 3762. No i musimy jeszcze wykonać dzielenie przez 90, czyli x to będzie 3762 dziewięćdziesiąte. No i musimy włączyć całości. No to zobaczmy tak, 3762 podzielić przez 90 to będzie 41.
Czyli tak, 41 razy 90 to 3690. No czyli nam do tego, co mamy w liczniku, będzie brakowało jeszcze 72 dziewięćdziesiątych. No dobra, możemy to sobie skrócić jeszcze przez 9, czyli mamy 41,8, czyli 41 i 4 piąte. Tak, jeszcze skróciłam to sobie przez 2, no i to będzie nasz wynik. No i spójrzmy jeszcze na podpunkt F, czyli znowu najpierw zapiszmy może sobie liczbę w tej postaci, którą mamy tutaj, czyli że x to będzie 2,1, no i tu mamy 52 w okresie, a następnie pomnożymy sobie przez 10, tak żeby przecinek znalazł się tutaj tuż przed okresem, czyli x razy 10 to będzie 10x równa się 21, przecinek, no i teraz mamy 52 w okresie. No i co możemy tutaj zrobić? Chcemy tą liczbę sobie może najpierw zapiszmy. O, jako 10x równa się 21,52, 52, 52 i tak dalej. Czyli pomnożymy sobie przez 100, no bo mamy tutaj dwie cyfry w okresie. Czyli 10 razy 100 to będzie 1000 x równa się, no i przecinek przesuniemy o dwa miejsca w prawo, czyli mamy 2152,52, 52, 52, no i tak dalej. Teraz wykonamy sobie odejmowanie, czyli 1000 odjąć 10 to 990x. Teraz to musimy odjąć, czyli mamy 2152 odjąć 21, czyli mamy 2131. No bo tutaj oczywiście nam się okresy zredukują, no i obie strony podzielimy przez 990. No czyli x to 2131 990. Może najpierw sobie całości wyłączmy, czyli mamy 2131 przez 990, czyli mamy dwie całe, to sobie zapiszmy. Czyli 2 razy 990 to 1980, czyli nam zostanie jeszcze 151 990. No i oczywiście, gdybyście chcieli sprawdzić, czy to będzie nam się zgadzało z tym, co mamy tutaj podane, o zobaczcie na początku, czyli z tą liczbą, no to możemy sobie wykonać dzielenie, czyli 151 dzielimy przez 990 i zobaczcie, zostaje nam 0, 1, 5, 2, 5, 2, 5, 2 i tak dalej, czyli zgadza nam się z tym, co mamy tutaj po przecinku. Ale tutaj ta dwójka, czyli te dwie całe też się znajdują, czyli otrzymaliśmy dwie całe przecinek 1, no i 52 w okresie, czyli faktycznie zostało to poprawnie zamienione.